Cześć. Niech was Bóg błogosławi. Przyjechałem do Strzelc Opolskich. Jest około dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Pozdrawiam Milenę z Białegostoku. Święty Rochu, módl się za nami. Ktoś tam w pociągu jest pijany. Dlatego pociąg ma opóźnienie. Muszą wywalić go z tego przedziału pijanego. Tak by pociąg już dawno ruszył w stronę Katowic. Ale najpierw muszą wywalić pijanego z pociągu. Przez tych pijanych potem są opóźnienia. Jak ja nie lubię opóźnień w pociągach.
Osiemnasty lipiec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Anioł stróż Daniel powiedział do Wasuli: Pokój niech będzie z tobą, miej pokój. Pokój, pokój, pokój. Pokój niech będzie z tobą. Pokój niech będzie z tobą. Miej pokój.